Dzień dobry, nazywam się Paulina Helińska i jestem adwokatem, mediatorem, a przede wszystkim przedsiębiorcą. Od 4 lat prowadzę swoją kancelarię adwokacką. Na co dzień pomagam przedsiębiorcom prowadzić ich biznesy zgodnie z prawem. Na dzisiejszej konferencji chciałabym poruszyć z Wami tematykę związaną z zabezpieczeniem prawnym biznesu. Dlaczego wybrałam taki temat? Ponieważ moim zdaniem żaden legalny biznes nie będzie dochodowy bez odpowiedniego prawnego zabezpieczenia. Pierwszą kwestią, którą chciałabym dzisiaj z Wami poruszyć, jest kwestia pomysłu. Dlaczego pomysłu? Bo to od pomysłu zawsze wszystko się zaczyna. Oczywistym jest, że jeżeli wpadniecie na jakiś pomysł na biznes czy pomysł na produkt cyfrowy, to chcecie podzielić się tym z przyjaciółmi, ze znajomymi, z rodziną, chcecie zapytać się ich o zdanie. Również biorąc udział w różnych kursach, słyszałam od ekspertów, że należy dzielić swoimi pomysłami, że bardzo dobrze jest pytać swoją społeczność na przykład na Instagramie, co sądzą o danym pomyśle. Niestety nikt nigdy nie wspomniał o tym, że pomysł nie podlega ochronie praw autorskich, ponieważ nie jest utworem. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest Kasia. Kasia wpadła na pomysł, że stworzy taki innowacyjny produkt cyfrowy. Poszła na kawę z Anią, swoją koleżanką, i opowiedziała jej o tym pomyśle. Po 2 tygodniach zauważyła, że w sklepie internetowym Ani pojawił się tożsamy produkt. Nie wiedziała, co może zrobić w takiej sytuacji. Niestety, niewiele. Oprócz zerwania znajomości z Anią, tak naprawdę nie może nic, ponieważ pomysł nie jest chroniony prawem autorskim. Dlatego ja zgadzam się zupełnie z takim twierdzeniem, że sukces lubi ciszę. Pewnie teraz nie jeden z Was, nie jedna z Was zastanawia się, w jaki sposób możecie podzielić się taką informacją na przykład z potencjalnym inwestorem czy potencjalnym kontrahentem. Moim zdaniem przed rozpoczęciem każdej rozmowy, jeżeli wiecie już, że będziecie przekazywać informacje poufne, powinniście zawrzeć umowę o zachowaniu poufności. Bardzo ważne jest, żeby wskazać w niej definicję informacji poufnych i nie może to być jedno zdanie typu informacje poufne są to wszystkie informacje, które zostały przekazane podczas spotkania dnia 23 kwietnia 2024 roku w Warszawie. Powinniście jasno wskazać, że są to na przykład informacje handlowe, czyli informacje o na przykład danych technicznych danego produktu, bazy danych kontrahentów, bazy danych klientów, pracowników, na przykład dane marketingowe, takie jak wasze budżety reklamowe, na przykład informacje o tym, że złożyliście wniosek o uzyskanie patentu, czy też dane finansowe, na przykład sprawozdania finansowe, które nie zostały jeszcze opublikowane. Kolejną bardzo ważną kwestią jest czas trwania umowy o zachowaniu poufności. Nie podpisujcie takich umów na czas nieokreślony.
Dlaczego? Ponieważ taką umowę w bardzo łatwy sposób druga strona może wypowiedzieć, a Wam zależy na zabezpieczeniu biznesu, a w taki sposób tego nie zrobicie. Dodatkowo warto w umowie wskazać, w jaki sposób te dane poufne strona otrzymująca powinna zabezpieczyć, a także co powinna z nimi zrobić po zakończeniu umowy głównej. Bardzo ważnym aspektem jest również to, jakie nastąpią skutki w sytuacji, w której jedna ze stron naruszy umowę o zachowaniu poufności. Ja tutaj polecam wpisywanie do umów kary umownej, a także zastrzeżenie wypowiedzenia umowy w trybie natychmiastowym. Bardzo często w sytuacji, w której polecam swoim klientom zawarcie umowy o zachowaniu poufności, wskazują mi, że oni nie chcą tak na początku współpracy wyskakiwać z taką umową, ponieważ może to trochę świadczyć o tym, że są nieufni. Nic bardziej mylnego. W sytuacji, w której jeden przedsiębiorca przekazuje informację drugiemu przedsiębiorcy, że chce zawrzeć umowę o zachowaniu poufności, to w mojej ocenie świadczy to o tym, że jest to świadomy przedsiębiorca, który dba o swoje interesy. Kiedy macie już inwestorów, wspólników, a przede wszystkim klientów, to nadchodzi nowy etap, czyli pojawiają się współpracownicy. Moi klienci bardzo często zapominają, że do zawieranych umów zlecenie nie stosujemy przepisów kodeksu pracy. I niestety dochodzi do takich sytuacji, że zleceniobiorca na podstawie umowy zlecenie stwarza dzieło, a zleceniodawca jest przekonany o tym, że prawa autorskie do tego dzieła, tak samo jak w przypadku pracowników, przechodzą na niego z mocy prawa. Niestety tak nie jest. Musicie z takim zleceniobiorcą, czy też z osobą, z którą współpracujecie na zasadach B2B, podpisać odrębną umowę albo zawrzeć takie zapisy w umowie zlecenia, umowie o współpracy, z których jasno będzie wynikało, że ta osoba za wynagrodzeniem, które otrzymuje, przenosi na Was majątkowe prawa autorskie do stworzonego utworu. Dlaczego to jest tak ważne dla przedsiębiorcy? Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład przenosicie prawa autorskie majątkowe na swoich klientów, a de facto tych praw autorskich nie posiadacie majątkowych, bo przysługują one zleceniobiorcy czy też osobie, z którą współpracujecie na zasadach B2B. Również ten zleceniobiorca czy ta osoba, z którą współpracujecie, będzie miała do Was roszczenie o zapłatę wynagrodzenia za korzystanie z danego utworu bez praw autorskich. Kolejnym niezwykle ważnym tematem dla każdego przedsiębiorcy jest zakaz konkurencji. I tutaj już bez znaczenia jest, czy macie zawarte umowę o pracę, umowy zlecenie, czy też umowę o świadczenie usług, to z odrębnej umowy powinien wynikać zakres zakazu konkurencji. I taki zapis określający właśnie zakres zakazu konkurencji może brzmieć na przykład tak.
Za działalność konkurencyjną strony uznają podjęcie zatrudnienia na podstawie umowy o pracę, zlecenie, dzieło z konkurencyjną agencją marketingową. Niezwykle ważne jest również to, żeby określić w takiej umowie, jakie jest terytorium, na którym obowiązuje zakaz konkurencji. Czy jest to na przykład jedynie dane województwo, czyli na przykład województwo opolskie, czy jest to może cała Polska, a może cała Unia Europejska. Również należy określić, czy zakaz ten obowiązuje jedynie w czasie trwania umowy o pracę, zlecenie czy też umowy B2B, czy także po jej zakończeniu. W ostatnim czasie bardzo często zauważam, że przedsiębiorcy chętnie wrzucają zdjęcia swoich pracowników czy też z osób współpracujących, na przykład na swojego Instagrama, Facebooka czy też na strony internetowe. Przed wykorzystaniem wizerunku swojego pracownika czy też innej osoby pamiętajcie o tym, aby uzyskać od niej zgodę na wykorzystanie wizerunku. W sytuacji, w której nie będziecie posiadać takiej zgody, a wizerunek wykorzystacie, to osoba ta będzie mogła dochodzić od Was odszkodowania za wykorzystanie wizerunku. Kolejnym bardzo ważnym tematem w dzisiejszych czasach jest temat dotyczący szkoleń. Jako pracodawcy często decydujecie się na taki krok, żeby zapłacić za szkolenie Waszych pracowników, ponieważ chcecie, żeby podnosili oni swoje kompetencje. I nierzadko zdarza się taka sytuacja, że po odbytym szkoleniu pracownik odchodzi do konkurencji, czyli Wy jako przedsiębiorcy nie dość, że zostajecie bez pieniędzy, to zostajecie jeszcze bez pracownika. Jak zabezpieczyć się przed taką sytuacją? Zawierajcie umowy o podnoszenie kwalifikacji zawodowych. W takich umowach wskazujcie, przez jaki okres pracownik musi u Was pracować po odbytym szkoleniu. Uregulujcie również takie kwestie jak to, co w sytuacji, w której pracownik nie pojawi się na przykład na opłaconym przez Was szkoleniu, a Wy nie macie już możliwości otrzymać zwrotu pieniędzy za takie szkolenie. Co w sytuacji, kiedy pracownik nie uzyska certyfikatu, który potwierdza zakończenie takiego szkolenia. Na zakończenie swojego wystąpienia chciałabym powiedzieć jeszcze kilka słów nie o pieniądzach, ale o walucie. W dzisiejszym świecie biznesu jedną z najcenniejszych walut są dane osobowe. I to Wy jako przedsiębiorcy powinniście dbać o to, żeby legalnie pozyskiwać te dane osobowe. Bardzo często zdarza się, że widzę gdzieś na Facebooku, na Instagramie czy na jakichś stronach internetowych, nawet dzisiaj w sumie analizowałam taką stronę internetową, z której wynikało, że przedsiębiorca organizuje darmowe webinary oraz umożliwia pobranie darmowego e-booka. Jak się okazało, te produkty cyfrowe wcale nie były darmowe, ponieważ aby je byłam zobowiązana podać adres e-mail i tym samym trafiałam do bazy newslettera tego przedsiębiorcy. Jak przestrzec się przed takim zachowaniem, zwyczajem? Musicie wskazywać, że ten webinar jest za 0 zł, ale wymaga rejestracji, że na przykład webinar jest za 0 zł, ale konieczne jest podanie adresu e-mail, że aby wziąć udział w webinarze albo żeby pobrać e-booka, konieczny jest zapis do newslettera. Ile może kosztować Was taki błąd? Taki błąd może Was kosztować do 10% wartości obrotu rocznego przedsiębiorstwa. Kontynuując temat wysyłki newslettera, chciałabym zaznaczyć, że aby wysyłać do danej osoby newsletter, musicie posiadać na to zgodę oraz to Wy, jako przedsiębiorcy, jesteście zobowiązani do tego, aby wykazać, że faktycznie taką zgodę posiadacie. W jaki sposób najlepiej to zrobić? Pod formularzem, gdzie dana osoba może zapisać się do newslettera, umieśćcie taki checkbox, który ta osoba będzie mogła zaznaczyć jako zgodę na wysyłkę newslettera oraz pod nim wskażcie, kto jest administratorem danych tej osoby oraz w jakim celu te dane będą przetwarzane. Opinie są bardzo ważne dla każdego przedsiębiorcy, szczególnie te pozytywne. W ostatnim czasie zauważyłam, że coraz częściej na maila przychodzą mi takie zapytania, czy mogłabym wystawić opinię po wykonanej usłudze, albo jak dostarczony zostanie do mnie produkt, to przychodzi zaraz mail, czy mogłabym wystawić opinię o tym produkcie. I zaczęłam się zastanawiać, czy takie działanie jest zgodne z prawem. Wiecie, do czego doszłam? To zależy. Zależy, czy taki przedsiębiorca ma zgodę na kontakt w celu skierowania prośby o wystawienie opinii. Jak taką zgodę najlepiej uzyskać? Pod formularzem zamówienia dajcie taki checkbox, który dana osoba będzie mogła zaznaczyć, jeżeli chce, abyście się z nią kontaktowali w celu skierowania do niej prośby o wystawienie opinii o produkcie czy też o usłudze. Pewnie każdy z Was posiada stronę internetową czy też Facebooka swojej firmy, a także Instagrama. W takich sytuacjach polecam umieścić na swojej stronie internetowej politykę prywatności. Z takiej polityki jasno powinno wynikać, kto jest administratorem danych osobowych, w jaki sposób można się skontaktować z takim administratorem, na jakiej podstawie i w jakim celu przetwarzacie dane osobowe, czy na przykład te dane osobowe przekazywane są do krajów trzecich, co dzieje się z danymi w sytuacji, w której osoba wycofa zgodę na przetwarzanie danych osobowych oraz jakie uprawnienia względem swoich danych ma osoba, której dane przetwarzacie, a także informacje, czy na przykład korzystacie z plików cookie, czy korzystacie z Google Adsów albo Metapixel może. Pamiętajcie o tym, że Wy jako przedsiębiorcy jesteście zobowiązani zarówno legalnie pozyskiwać dane osobowe, ale także zabezpieczać dane osobowe, które przetwarzacie.
Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego wystąpienia. Mam nadzieję, że na podstawie informacji, które Wam przekazałam, udało mi się Was chociaż trochę przekonać, że żaden legalny biznes nie będzie dochodowy, jeżeli nie będzie on pod względem prawnym odpowiednio zabezpieczony.